To jest najnowszy numer tygodnika Do Rzeczy. Czy ja muszę coś jeszcze dodawać? Na antypolonizmie robi się fantastyczny biznes, a tych dwóch panów szczególnie jest z tym zasłużonych i szczególnie zostali za swoje kłamstwa wynagrodzeni. I jakie konkretnie Leszek Żebrowski w kolejnym już tekście na ten temat demaskuje kolejną porcję kłamstw, na których budowana jest antypolska propaganda. A poza tym rewolucja, która się nam zdarzyła, też wymaga dokładnego omówienia, na czym polega rewolucja L G B T, która, uwaga, w centrum postawiła osoby wcale nie L G B T, bo przecież pan Margot, czy też Margot, bo podobno czyta się go z angielska, nie udaje wcale, że jest kobietą, jest osobą queer binarną. Co to znaczy? Jak w misiu. Nikt nie wie, w związku z czym pan Margot nie musi się obawiać, że ktoś zapyta. A my mimo wszystko pytamy. Jest tekst Tomasza Rowińskiego. Bardzo serdecznie polecam. Jest też tekst Marcina Makowskiego o tym, kto jest największym wrogiem dla tej rewolucji. Otóż wcale nie my, wcale nie Do Rzeczy, wcale nie pisowcy. Tym największym wrogiem są lewicowi liberałowie, mięczaki. Doświadczył tego pan Jedliński, który już wyleciał z Radia Nowy Świat, choć sam je zakładał. O tym również piszemy. O wszystkich tych sprawach, a do tego jeszcze też o epidemii, a raczej o epidemicznych absurdach. To tekst Łukasza Warzechy. Co dzieje się na świecie? Przede wszystkim dzieje się na Białorusi. Maciej Pieczyński zadaje pytania, czy Białorusini mają dość Łukaszenki? Tak, na pewno. Czy Białorusini mają dość Rosji? O, tutaj już jest bardziej skomplikowane. Lato z Wojciechem Cejrowskim trwa, a do tego jeszcze atrakcja literacka. Jest tekst Jacka Komudy. Tak, właśnie to opowiadanie, za które na kolanach przepraszała L G B T redakcja Nowej Fantastyki. Zapraszam serdecznie do lektury. Wszystkiego oczywiście jak zwykle nie wymienię. Trzeba po prostu kupić tygodnik w kiosku albo we prenumeracie, albo u nas zamówić cyfrową prenumeratę w redakcji. To też działa i to działa znakomicie. Zapraszam.